Oscary dwa tysiące dwudziesty trzeci Colin Farrell zabrał syna Tadeusza na Oscarowa. Colin Farrell, czterdzieści sześć litrów, ma na swoim koncie sporo ról w takich produkcjach jak Szefowie i wrogowie, Telefon, Lobster, Batman, czy Zabicie swietego jelenia. Jednak nie byl do tej pory doceniony. Nareszcie karta się odwrócila i Farrell otrzymał w tym roku nominację do Oscara za udział w filmie Duchy Inisherin w reżyserii Martina McDonagha. Aktor wcielił się tu w rolę irlandzkiego mieszkańca wyspy Padraica Silla Phina, którego wieloletnia przyjaźń zostaje odrzucona przez Coloma, którego gra Brendan Gleeson. Kiedy ogłoszono nominację do Oscarów dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Colin Farrell zapowiedział, że na czerwony dywan zabierze ze sobą syna Henry'ego Tadeusza. Razem założymy aksamitne smokingi, powiedział w rozmowie z Vanity Fair. Colin Farrell obietnicy dotrzymał dwunastego marca, pojawił się z synem w Los Angeles na słynnym Hollywood Boulevard. Obaj przyciągnęli uwagę fotoreporterów i wzbudzili ogromny entuzjazm. To debiut Henry'ego Tadeusza na ściance. Mama Henry'ego Tadeusza, Alicja Bachleda-Curuś, po ogłoszeniu nominacji nie kryła swojej radości z faktu, że były partner został doceniony. Aktorka na swoim instagramowym profilu udostępniła wideo, w którym można usłyszeć entuzjastyczne reakcje Polki na widok nazwiska Farrella wśród nominowanych do nagrody przyznawanej przez Amerykańską Akademię Sztuki i Wiedzy Filmowej. Alicja Bachleda-Curuś i Colin Farrell poznali się w dwa tysiące ósmym roku na planie filmu Ondine, opowiadającym o przystojnym Irlandczyku Syracusie, który pewnego dnia wylawia z morza tajemnicza i piękna dziewczynę. Pomiędzy dwójka artystów szybko zaiskrzyło i rok później na świat przyszedł ich syn, Henry Tadeusz. Związek nie przetrwał jednak próby czasu i aktorzy postanowili zakończyć swoje relacje w dwa tysiące dziesiątym roku.